Nazywam się Król Jerzy, urodzony w Pruszczu Gdańskim dnia piątego ósmego tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Jestem mieszkańcem od początku mego urodzenia do obecnej chwili.
Jerzy Król, albo jak mu dano w księgach metrykalnych Georg Krol, urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w Pruszczu Gdańskim. Przez całe życie nie opuścił miasta.
Tam został przy tamtym moście jedną wielki, bo tam następnie przechodzenie przez okupację było ciężko.
Dziś jest ostatnim autochtonem, człowiekiem, który urodził się w przedwojennym Pruszczu i który obserwował zmiany zachodzące tutaj aż do dzisiaj.
Zostanie ojciec. W tym miejscu, co stoi, stał budynek zajmowany przez właściciela nazwiskiem Szczanicka. Mieściłem się tutaj trochę dalej, wybudowany w podobnym kształcie do stodoły. Chłodnia, co był lód zbierany na lato na produkty żywnościowe. Następnie tutaj był sklep kolonialny i no, alkoholowy, można powiedzieć.
Jerzy Król urodził się w Pruszczu, który dopiero na nowo odkrywamy. Przyszedł na świat w czasie, kiedy podobnie jak w wolnym mieście Gdańsku dochodziło do ważnych zmian. W mieście, w którym żyło się wówczas zupełnie inaczej niż teraz.
W mojej młodości, od młodych lat, co ja pamiętam, to Pruszcz liczył około trzech do trzech i pół tysiąca mieszkańców. Tu stał budynek, w którym ja zamieszkałem wraz z moimi rodzicami, którzy pochodzą z Kaszub, z Tokarów i z Leźna, koło Kokoszy, koło Gdańska tutaj. I przebywałem tutaj od trzydziestego trzeciego roku. No, w tym miejscu mogę twierdzić wejście do naszego mieszkania. Mieszkaliśmy z tyłu budynku i od poprzedniej ulicy było jeszcze dwóch mieszkańców obok też. Ten budynek pomieścił cztery rodziny. Przeprowadzkę mieliśmy pierwszą w czterdziestym siódmym roku i zamieszkaliśmy w liceum ogrodniczym w Pruszczu Gdańskim przy ulicy, czy też obecnie się znajdujemy na Wojska Polskiego. Ojciec mieszka tu już od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku i od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego no to był prześladowany częściowo. No, dzięki znajomości innym ludziom nie dostał się do Stutthofu, byliśmy blisko. Tutaj właściwie w tym mieszkaniu, co teraz tu stoi, obok było sąsiedzi, którzy nas oskarżyli. No ale ojciec nas wyprowadził na prosto. Został internowany przez wojska radzieckie, który wrócił w czterdziestym siódmym roku z powrotem. Ja naturalnie uczęszczałem do szkoły poprzednio niemieckiej, następnie do polskiej, bo wróciłem do Pruszcza, gdzie pracowałem w torze przy głównej ulicy w Pruszczu Gdańskim, stąd przeniosłem się do Gdańska, gdzie znalazłem współmałżonkę i został nadal w Pruszczu.
To była wieś właściwie całkowicie no, polno-gospodarcza, taka zapomniana od, od, od ludzi tutaj. To był główny most przejazdowy w Pruszczu Gdańskim. Następny tam na, na, na Rotmankę to był drewniany. I proszę pana, obecnie tamten ostatni most, co już na Czewskie wychodzi, to jest nowo zbudowany, bo on szedł na wprost. Tu się znajdował między tymi dwoma mostami ten most i zaraz za mostem na lewo posterunek żandarmii. Tu w tym miejscu, gdzie obecnie znajduje się cukiernia i monopolowy, jak pisze maleńko, tu mieścił się posterunek policji z głównym żandarmii, żandarm lejtnant Filcek. W ostatnich naszych miesiącach okupacji został wysłany, ale nie wiem dokąd. Dalszy los jego nie spotyka, był bardzo srogi dla ludności. Nie tylko zagranicznych niewolników, ale i dla miejscowych. Most był zasadzony, jest obecnie tylko jako kładka przejściowa, był jednym z najważniejszych w Pruszczu Gdańskim. Od Prezydium aż do Mickiewicza, jak jest pokazany, to była główna droga tutaj od Pruszcza. No chyba od wieki wieków, ponieważ za mojego życia to już było i była stara i naprawiana. Tylko że nie asfaltem, tylko brukiem. I ta została dopiero zbudowana w latach sześćdziesiątych, czyli zmodernizowali Pruszcz trochę, bo już zaczęła się robić wąska, chociaż mało pojazdów było. Znajdujemy się na skrzyżowaniu, tu w Pruszczu właściwie najważniejsze, który prowadzi na stronę cukrowni, stary już nieczynny i rozbudowany tu jest na starych budynków, tu nie mało, znaczy mało widać, są za drzewami tutaj schowane. Zostało tutaj to nowy, to był dawniej Kaiser Cafe nazywany, sklep kolonialny, który już po froncie nie odzyskał. Następnie to jest posiadłość Baranowskich. Tam się zmieścił malarz i e, obrazy, ramki i tak dalej robił prywatny przedsiębiorca. Następnie dalej jeszcze był skład węgla, ale to jest za tym budynkiem. Rozbudowane tu już rozposzerzone są ulica główna i to skrzyżowanie właściwie służy i najważniejsze w mieście Pruszcza Gdańskiego.
Tu jest budynek stary, z boku widać, to były na górze klasy, pierwszy i drugi, naturalnie niemiecki, nie wiem, poprzedni co tam się mieściło. Na dole też nie wiem, chyba mieszkania. No ale to było przez cały okres okupacji. Został tutaj potem zlikwidowany, już pod szkoła skończyła się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w styczniu.
W Pruszczu Gdańskim i okolicach już od połowy sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy rozpoczęli prześladowania i aresztowania mniejszości polskiej. Represjom poddano dwieście osób. Część z nich trafiła do hitlerowskich obozów zagłady. Pierwszych aresztowań dokonano już dwudziestego trzeciego sierpnia.
W trzydziestym dziewiątym roku był spokój do godziny u nas tutaj w Pruszczu Gdańskim za dwadzieścia, za piętnaście piąta. Ojciec w tym czasie pracował w Stoczni Gdańsku. Po moim przebudzeniu się to był no, pierw płacz matki, bo już ona była na nogach. Wtem wpadł i ojciec, do który dojechał tylko do Oruni. Usłyszałem detonacji. No nie wiedziałem z początku, co to właściwie było, no bo lata miałem te siedem. No i się pytałem, co to właściwie jest, wojna. No, no ale tak wszystko docierało do mnie przez palce, no w zasadzie nie byłem tym zorientowany. A dopiero ojciec powiedział, że dojechał do Oruni, do Gdańska już nikogo nie puszczali. I zdali do wiadomości, że okręt Schleswig-Holstein ostrzeliwuje Gdańsk, Westerplatte. Też nie wiem, mam tylko z opowiadania. Wojska było, znaczy z dnia poprzedniego ani słuchu, ani widać, ani nic. A rano było tutaj wojska, także nie można było przez szosy przejść. Naprzeciwko tutaj stały stare budynki za, za Radunią. Samochody podstawiali pod drzwi, ale my nie wiedzieli, co tam się dzieje. Aż potem, no jak to dzieci, zostali ci ludzie zabrani w tych samochodach i wywiezieni. Tam była sala taneczna i tam byli, no jak nam powiedzieli, zbrodniarze. Nas dzieci tam nie dopuszczali. Co z kolei się, jak wydało, zostali wywiezieni do Wejherowa. Już nie wrócili. Byli to, znaczy wyznania, yy, znaczy językowego, to niemieckiego, ale z nazwiskiem na ski, którzy zostali całkowicie wyeliminowani. Co się stało z tym, co było dalej? No tam zostali rozstrzelani.
Jerzy Król to jedyny żyjący świadek zajmowania Pruszcza przez armię sowiecką.
Naprzeciwko, co stoję tutaj, co widać, ten zieleń drzewa, tu stał jeden z największych budynków z Pruszcza Gdańskiego, mieszczący salę taneczny, knajpę, sklep kolonialny, sklep rybny i tam w dalszym, w dalszym miejscu znaczy był już metalowy sklep.
Nasz narrator moment zajmowania Pruszcza przez Sowietów spędził przy ulicy Krótkiej cztery.
Przebywaliśmy tu czas frontu, znaczy zdobycie przez armię radziecką. Były Niemcy jeszcze za dziesięć dziesiąta, tu stał wóz konny w piwnicy i ci wyszli i dziesięć po godzinie dwudziestej drugiej byli już armia radziecka. Na pierwszym piętrze cały miał zajęty ksiądz Kiszycki, parafii Pruszcza Gdańskiego, rzymskokatolickiego. Ostatni chyba to był pojazd niemiecki, który przyjechał dwudziestego czwartego marca w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, bo to czołg niemiecki, i zaczęło się, wywiązała się strzelanina. Tutaj było wszystko nie do poznania, jakieś nieporządki, druty, nie było przejścia, mosty wszyscy zerwane. Tam zostało przy tamtej moście jedna belka, bo tam był legary metalowy, rozebrany, tylko jeden pozostał. A tutaj ten był wysadzany w powietrze, ten most. I leżały <clears throat> dwa konie z wozem i dwóch bodajże lub trzech załogi tego wozu konnego. Udaliśmy się do naszego starego mieszkania, co poprzednio byłem i tam powinno być, no, żebyście Państwo pamiętali, za Pruszczem. Tam był większy spokój, ale wszystko już objęte było, Niemców nie było i tyle po wyzwoleniu. Cukrownia jeszcze między innymi też się paliła.
Dzisiejsze okolice ulicy Grunwaldzkiej i Wojska Polskiego w Pruszczu Gdańskim w ogólnych zarysach wyglądają tak jak przed wojną. Inne są jednak sklepy, brakuje też niektórych budynków. Poznajmy centrum Pruszcza sprzed siedemdziesięciu lat.
O ile chodzi o rozmieszczenie sklepów spożywczych, w ogóle zaopatrzeniowych wsi Pruszcza Gdańskiego, dawnego miasta, to były tak, rzeźniki przy głównej ulicy cztery. Jednego pamiętam, co blisko prezydium obecnego stoi naprzeciwko, był Kolent. Następnie piekarz był na miejscu, Gdziesztanicki z tej strony, prezydium znaczy z zachodniej strony. Następny był Kaiser Cafe na głównym skrzyżowaniu, znaczy w kierunku cukrowni, gdzie mieścił się rzeźnik. Obecny koło prezydium też był rzeźnik i rzeźnik był na Mickiewicza. Ten budynek już nie istnieje. No piekarnie to był tu Gardacki. Właściwie piekarzy było czterech, no nazwiska sobie nie przypominam dokładnie jakie tam były. A tu właśnie, no to ja też jeden był z polskim nazwiskiem, ale tam on już tam nie istniał, także nie wiadomo z jakich powodów, bo w zasadzie co by w Pruszczu się nazywało, Naski został skasowany w czasie okupacji.
Ale przedwojenny Pruszcz to nie tylko sklepy. Mieszkańcy mieli do dyspozycji placówki edukacyjno-opiekuńcze, służby zdrowia, instalacje sportowe i komunikacyjne. Tak jak i dziś przyjeżdżała tu kolej, autobusy, a nawet busiki. Była poczta, telefon i telegraf. Był także szpital przemianowany z czasem na placówkę dla ludzi wymagających stałej opieki lekarskiej. W budynku przy dzisiejszej ulicy Grunwaldzkiej przez kilka lat wydawano gazetę Prauster Anzeiger. Był tu też reprezentacyjny hotel o nazwie Prausterhof. Dziś w tym budynku znajdują się między innymi banki oraz firma pogrzebowa. Tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej w Pruszczu było pięćset siedemdziesiąt pięć budynków mieszkalnych. W czasie wojny ich mieszkańcy musieli dostosować się do innych zasad funkcjonowania. Światem zaczęła rządzić reglamentacja.
Przede wszystkim z żywnością to mieliśmy to wszystko na kartki. Dla ciężko pracujących byli kartki dodatkowe, ale w gramach liczono od stu do pięciuset gramów. Naturalnie, żeby to było wyolbrzymione, że pięćset nie, no to pół kilograma. Ale dostało to tylko w przedsiębiorstwach zajmujących się no, w przemyśle wojskowym, czy nawet kucharze, ale w przemyśle wojskowym, administracja państwowa i tak dalej. Jeżeli chodzi o ciężko pracujących, to nie bardzo. To, to były jakieś małe dodatki, jak zaznaczyłem, w gramach liczone. Yy, przydział to był, znaczy albo produkty, albo surowce, jak na przykład, albo chleb, albo mąka. Ile chodzi o mięso, ubój. Ile się chciało ubić tak, tego świniaka, on musiał być ważony komisyjnie. I na ileś oszacowanych kilogramów dostaliśmy karty, znaczy zostały zabrane, mięsne. Chleb, a tak to był na osobnych kartach. No ale ile chodzi następnie o zimowe zaopatrzenie, no to było trudniejsze. My byli w dobrej sytuacji, bo mieliśmy tutaj działkę na tym miejscu, co ja stoję. Chowaliśmy kury, to było też znowu zaopatrzenie. Pierwsze można było trzymać dwie na osobę, potem półtora i została jedna, no ale to półtora było w ten sposób liczone. Jak nie, to piętnaście sztuk jaj mieli miesięcznie oddać od jednej kury, nie? No to jest chyba kura codziennie i nie niesie, to absurd.
Razem z naszym bohaterem odkrywamy tajemnicę miasta. W Pruszczu bowiem znajduje się gruszka, która rodziła już osiemdziesiąt lat temu.
Tutaj droga prowadziła do, na ulicę Żeromskiego poprzednio, teraz jest główna. Między nimi stoi tutaj gruszka, chyba zabytkowa, widać po tym pniu. Rodzi jeszcze gruszki, naturalnie ja już od nich jadę, jeszcze chodzę do szkoły podstawowej. I do tej pory jeszcze żyję. Jak długo będzie, nie wiem. Ona dużo by mogła powiedzieć, gdyby ona mogła mówić.